Proszę Państwa, proszę Państwa, jest to bardzo przykre i tragiczne, że polska młodzież od nowa musi walczyć o swoją przyszłość. Proszę Państwa, najtrudniej być Polką i Polakiem na polskiej ziemi. Tu może się czuć dobrze tylko ten, kto obraża nas Polaków, kto oskarża nas o wszystko, co złe. Ale ja mówię, kochani, to do nas należy mimo wszystko przyszłość Polski i to, o co myśmy walczyli, a o co nas tak bardzo oskarżono, że jesteśmy ludźmi nieświatłymi gdzieś tam z ciemnogrodu, że się nic nie opłaca, ale złodziejom opłaca się wszystko i z całego świata. Proszę Państwa, wybory. Ktoś kiedyś powiedział, ja nie będę mówił kto, bo obrzydliwość bierze mnie wymieniając to nazwisko. Nieważne kto głosuje, ważne kto głosy liczy. Oto mamy dowód. Kto liczy głosy, ten kantuje, ten oszukuje, ten zdradza Polskę i najjaśniejszą Rzeczypospolitą. Dla nich nie liczy się Bóg, honor, ojczyzna. Dla nich nie liczy się Polka i Polak. Dla nich liczy się kalco i mamona. Pytam, proszę Państwa, jesteśmy na ulicy Okopowej. Ja w grudniu siedemdziesiątego roku, ponieważ prezentowałem, jak wy dzisiaj, ten sam pogląd troski o Polskę, o naród polski, wylądowałem tu na Okopowej, gdzie byłem katowany do nieprzytomności. Ale Bóg chca, chciał, żebym był tu wśród was i polska młodzieży. My jako stara opozycja, jako stare pokolenie, bardzo bolejemy nad tym, co zgotowaliśmy dla was. Ale myśmy chcieli wolnej, suwerennej, niepodległej, najjaśniejszej Rzeczypospolitej Polski. A mamy ciągle okupację ziem ojczystych naszej ukochanej ojczyzny Polski.
Dziękujemy! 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 Dziękujemy!
Proszę Państwa, to ja chcę powiedzieć w imieniu tych wszystkich, którzy walczyli o wasze godne życie, byście się mogli kształcić, bo Polska biedna kształci, a Zachód się dorabia, bo złodzieje i łajdacy, kłamcy i blagierzy mówią, nic się nie opłaca, ale złodziejom z całego świata opłaca się wszystko. Dlatego, kochani, ja dziękuję wam za to, że jesteście tu i dzisiaj, że na sercu leży wam Najjaśniejsza Rzeczypospolita Polska. Ja serdecznie dziękuję i kochani, wierzę, że Polska będzie krajem suwerennym, wolnym, niepodległym i tego życzę. Szczęść Boże!
Przyzna, muszę przyznać, że prawa strona jest silniejsza. Jest mały problem, podobno zaginął.